30 stycznia 2014 roku. Z łańcucha wysepek na środkowym Pacyfiku dochodzą raporty o tajemniczym obcokrajowcu na małej łodzi.
The Marshall Islands are a remote cluster of islands in the Pacific.
Wyspy Marshalla to grupka wysp na Pacyfiku.
The fact that there would be an individual on the beach in a really bad way is really remarkable.
Obecność wyczerpanego rozbitka na plaży musi zastanawiać. Mężczyzna nazywa się Jose Alvarenga. Jego opowieść poznaje cały świat.
That he came off the coast of Mexico in a very small 24-foot fiberglass vessel, and that was almost a year and a half ago.
Wypłynął z Meksyku w małej 8-metrowej łodzi. Prawie półtora roku wcześniej.
Pensaba que iba a quedar loco, que no iba a conocer la gente, pensaba yo.
Myślałem, że oszaleję, że już nie zobaczę ludzi. Tak myślałem.
A fishing trip that was meant to last just a few days ended up lasting 438.
Połów, który miał trwać kilka dni, trwał aż 438.
How is it that he survived that long?
Jak to możliwe, że tyle przetrwał? To byłby rekord samotnego przetrwania na Pacyfiku w małej łodzi.
It's inconceivable that a human being would be able to do that.
Trudno uwierzyć, że ten człowiek to przeżył. Alvarenga opisuje niezwykłą podróż z Meksyku na wyspy Marshalla przez połowę Pacyfiku. Ale czy człowiek mógł przetrwać 14 miesięcy sam na największym oceanie świata?
It's crazy to survive that long at sea because you have to imagine that the open ocean is a type of desert.
To istne szaleństwo. Ocean to rodzaj olbrzymiej pustyni.
The Pacific Ocean is massive.
A Pacyfik jest wielki.
It's an unbelievably big space.
To wielka pustka. Alvarenga twierdzi, że wypływając na połów miał zapasy żywności na kilka dni. Sztorm wyciągnął łódź na otwarty ocean.
The story is certainly mysterious, and many people don't believe it.
Jego historia jest tajemnicza. Wielu mu nie wierzy.
ទីនេះសំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំមែនតែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនឲ្យគ្នា។